Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale o historii. Dziś chciałbym Państwu opowiedzieć o największym zdrajcy w historii Polski. To jest oczywiście względne i subiektywne, ale powiem Państwu, dlaczego tak uważam. Chodzi o generała Leopolda Okulickiego, pseudonim Kobra Niedźwiadek, ostatniego dowódcy Armii Krajowej. Co więcej, ten człowiek w Polsce uchodzi za bohatera. Tej legendzie nie zaszkodził nawet fakt, iż wbrew rozkazom naczelnego wodza, zamiast zapobiec wybuchowi powstania w Warszawie, zrobił wszystko, co tylko było w jego mocy, aby do niego doszło. Dotychczas historycy bagatelizowali jego załamanie się po aresztowaniu przez NKWD, czyli policję polityczną sowiecką, w nocy z 21 na 22 stycznia 1941 roku. Ale wypływające co i rusz poszlaki i dowody pozwalają dziś na stwierdzenie z pełną odpowiedzialnością, że Okulicki przekroczył cienką granicę, jaką dzieli gra z wrogiem od bycia agentem. Najbardziej szokujące jest to, że Okulicki wraz z 15 innymi szefami Polskiego Państwa Podziemnego 27 marca 1945 roku przybył na spotkanie negocjować z Sowietami udział we władzach Nowej Polski. Przy okazji po raz kolejny zignorował rozkazy rządu w Londynie, jedynego legalnego rządu, który zakazał uczestniczyć w takim spotkaniu. Czy jest możliwe, aby wojskowy znający prawdę o morderstwie w Katyniu i wielu innych sowieckich zbrodniach, znający przebieg i skutki spotkań żołnierzy Armii Krajowej z Sowietami, którzy uwierzyli w gwarancję bezpieczeństwa i albo kończyli z kulą w głowie, albo na Syberii, albo w wieloletnich po prostu więzieniach. Czy naprawdę wierzył w udzielone mu gwarancje bezpieczeństwa? A może po prostu realizował misję? W 2012 roku odnaleziono pamiętniki organizatora tego spotkania, późniejszego szefa KGB, generała Iwana Sierowa. KGB było następcą NKWD. Ten jeden z największych sowieckich zbrodniarzy pisał w domu i pisał, wydaje się, szczerze, poza oczywiście wybielaniem siebie i swoich kolegów. I bez żenady na przykład napisał w tych wspomnieniach o swoim udziale w fałszowaniu wyborów w Polsce w 1947 roku, a także o tym, że Okulicki został w Moskwie zamordowany, co jest sprzeczne oficjalną sowiecką wersją, że zmarł na serce. Fragment wspomnień Sierowa nie pozostawia wątpliwości co do roli, jaką Okulicki odgrywał w czasie wojny.
Decyzja o aresztowaniu polskich generałów Armii Krajowej mogła zapaść tylko w Moskwie. Okulicki i jego ludzie zajmowali się dywersją na naszych tyłach i pod ich dowództwem zabito wielu naszych ludzi. Jak dowiedziałem się, Okulickiego i innych sądzili w Moskwie, a jego samego zlikwidowano w więzieniu. Jednak był to prowokator współpracujący z NKWD od 1940 roku i jednocześnie z Anglikami. Wstrzymaliśmy informację o aresztowaniu Okulickiego i innych do czasu przyznania się przez nich do organizowania dywersji na naszych tyłach. Okulicki próbował rozpocząć rozmowy i Beria, Ławrentyj, ówczesny szef całej sowieckiej bezpieki, pisał do niego. Pomogliśmy Bierutowi wygrać wybory w Polsce i skierowaliśmy tam szefa naczelnika Ministerstwa Bezpieczeństwa Państwa, Pałkina, Arona, pułkownika, aby technicznie wspomóc polską kampanię wyborczą. Fakt, iż te dzienniki odnaleziono dopiero 22 lata po śmierci Sierowa, a także treść relacji czynią je bardzo wiarygodnym źródłem. Dowodów obciążających Okulickiego i jego zdradę jest znacznie więcej. Ale zanim do nich przejdziemy, przybliżę Państwu jego sylwetkę, żebyście mieli go przed oczyma. Leopold Okulicki urodził się 12 listopada 1898 roku w Bratucicach, niewielkiej małopolskiej wsi w powiecie bocheńskim. Jego rodzice byli chłopami, rolnikami wedle dzisiejszej terminologii, ale mieli ambicje, aby ich dzieci osiągnęły więcej niż oni. Dzięki pomocy stryja, który był księdzem, udało mu się trafić do gimnazjum. Miał być kształcony na duchownego, ale plany te przerwała I wojna światowa. Od 1913 roku, czyli kiedy miał 15 lat, Okulicki należał do Związku Strzeleckiego, paramilitarnej organizacji kształcącej kadrę przyszłego Wojska Polskiego. W 1915 roku uciekł ze szkoły i wstąpił do Legionów Polskich. Po tak zwanym kryzysie przysięgowym, gdy polskie wojsko nie chciało przysięgać na wierność cesarzom austriackiemu i niemieckiemu, trafił na krótko do austriackiego wojska, z którego szybko uciekł. Działał w Polskiej Organizacji Wojskowej. To była taka konspiracyjna organizacja działająca na terenach zabranych, przede wszystkim w zaborze rosyjskim, ale również austriackim. A od listopada był żołnierzem odrodzonego Wojska Polskiego od listopada 1918 roku. Walczył w wojnie polsko-bolszewickiej, był kilka razy ranny. Na koniec został odznaczony Srebrnym Krzyżem Virtuti Militari wręczonym mu przez Józefa Piłsudskiego. Miał wtedy Okulicki tylko 21 lat i trzykrotnie był odznaczony Krzyżem Walecznych. Wydawałoby się bohater bez skazy. Po wojnie od 1923 do 1925 roku ukończył Wyższą Szkołę Wojenną. To ważna informacja w kontekście późniejszych działań Okulickiego na rzecz wywołania powstania w Warszawie. Jako zawodowy wojskowy miał pełną świadomość, że doprowadzi ona do rzezi ludności cywilnej. Jednocześnie Miał też wiedzę, że nie ma tutaj żadnych szans na zwycięstwo, a mimo to łamał rozkazy naczelnego wodza i chciał złożyć Warszawę w ofierze. Z czasów studiów są dwie znane opinie o Okulickim, one są skrajne. Według Louis Fariego, dyrektora szkoły, generała, duża siła woli, bardzo sumienny, duża zdolność do pracy, będzie bardzo użyteczny w sprawach, które wymagają dużego nakładu pracy, lecz średnich zdolności. W gruncie rzeczy będzie bardzo pożyteczny w sztabie. Drugą sformułował komendant tej uczelni, generał Aurel Serdy Teodorski. Lekkomyślny, nieobowiązkowy, niepewny. Niestety, obaj mieli rację. Drugą wojnę światową Okulicki rozpoczął w sztabie głównym. Od 1 do 28 września pełnił funkcję oficera łącznikowego naczelnego wodza przy dowództwie obrony Warszawy. Za obronę Warszawy 29 września Okulicki został odznaczony Złotym Krzyżem Orderu Virtuti Militari przez generała Juliusza Rómmla. Po kapitulacji stolicy oddał się pod rozkazy generała Michała Karaszewicza-Tokarzewskiego. Wiadomo było, że to on będzie powoływał do życia konspiracyjną organizację, której celem będzie wyzwolenie Polski. Tak powstała Służba Zwycięstwa Polski, SZP, poprzedniczka Związku Walki Zbrojnej, ZWZ i Armii Krajowej, AK. Okulicki zaś został komendantem Okręgu Służby Zwycięstwu Polski w Łodzi. Od listopada 1940 roku został komendantem SZP, Służby Zwycięstwu Polski we Lwowie. W Łodzi zrobiło się bowiem zbyt gorąco. Niemcy rozwiesili po całym mieście listy gończe za Okulickim i dawali za jego schwytanie 10 tysięcy marek, co było kwotą, za którą czteroosobowa rodzina mogła przeżyć kilka miesięcy na bardzo dobrym poziomie w czasach wojennego niedostatku. Dramat Okulickiego zaczął się w nocy z 21 na 22 stycznia 1940 roku, kiedy został, 1941 roku, kiedy został aresztowany przez NKWD. Odważny żołnierz i patriota kompletnie załamał się w wyniku sowieckich tortur. Nie tylko opowiedział wszystko, co wiedział, ale także zapowiedział kolaborację. Zachowały się relacje, że te tortury nie polegały na jakimś masakrycznym biciu i znęcaniu się, ale na wykorzystaniu słabości Okulickiego do alkoholu. Krótko mówiąc, doprowadzano go do stanu upojenia alkoholowego przez kilka dni, a następnie odbierano alkohol i w ten sposób takimi torturami miano zmusić go do mówienia.
Zachowały się odręczne zeznania Okulickiego, w których sam zaproponował kolaborację. Los Polski zależny jest nie od wyniku wojny między Niemcami i Anglią, a od wyniku decydującej walki między Niemcami a ZSRR. Między tymi dwoma partnerami trzeba wybierać. Liczenie na to, że obaj skończą się, a w środku między nimi przy pomocy Anglii powstanie Polska, jest dziecinną mrzonką. Wybór dla mnie jest jasny, a sądzę, że i dla narodu polskiego nietrudny. W razie zwycięstwa Niemiec czeka nas ciężki los, długie lata bezwzględnej niewoli do czasu nowej zawieruchy dziejowej, która nie wiadomo kiedy przyjdzie. W walce między ZSRR a Niemcami naród polski powinien stanąć przy boku ZSRR. Napisał w swoim odręcznym zeznaniu Okulicki 4 maja 1941 roku, niecałe 2 miesiące przed wybuchem wojny niemiecko-sowieckiej. Podczas przesłuchań w NKWD i dalej deklarował: w przekonaniu, że zwycięstwo ZSRR da narodowi polskiemu możliwość życia i rozwoju narodowego, kulturalnego, gospodarczego i politycznego, zeznanie swoje napisałem i deklaruję chęć dalszej pracy. Będzie Polska czerwona? Dobrze, byle tylko by była. Zrobi to jej zresztą dobrze, wyzwoli, wyzwoli i odkryje nowe, nieznane dotąd siły narodu, zakończył zeznanie Okulicki. Nie chodzi tylko o to, że Okulicki załamał się w śledztwie, ale o tym, że powiedział Sowietom wszystko, co wiedział. Nie tylko całą strukturę polskiej konspiracji, ale także wszystkie adresy i znane mu nazwiska operacyjne. To dzięki niemu Sowieci zorientowali się, że w swoich rękach mieli twórcę Służby Zwycięstwu Polski, późniejszego szefa lwowskiego oddziału Związki Walki Zbrojnej, generała Michała Karaszewicza-Tokarzewskiego. Dla zainteresowanego załamanie Okulickiego oznaczało kilkumiesięczne tortury i to znacznie poważniejsze niż te, którym poddano Okulickiego. W przeciwieństwie do Okulickiego, Karaszewicz-Tokarzewski pokazał, że sowiecką niewolę można było wytrzymać godnie, podobnie zresztą jak generał Władysław Anders. Na pewno wiadomo, że w sowieckim więzieniu Okulicki nie tylko wydał towarzyszy broni, ale również zaproponował otwartą kolaborację sowieckiemu okupantowi. I tu warto podkreślić, że w 1941 roku, kiedy został zatrzymany, okupacja sowiecka była dla Polaków równie ciężka, a może nawet cięższa niż niemiecka, o czym doskonale wiedział, bo miał możliwość życia pod obiema. Mimo to Okulicki był gotów współpracować z krwawym okupantem Polski. Zaproponował także, jak zostanie wypuszczony, to wstrzyma działania antysowieckie na podległych sobie terenach, a także zabierze z terenów podległych sobie ludzi, którzy się komunistom nie podobali. Okulicki, składając te zeznania i oferty nieprzyjacielowi, z którym Polska była w stanie niewypowiedzianej wojny od 17 września, łamał wszelkie zasady wojskowej dyscypliny i sprzeniewierzył się swej żołnierskiej przysiędze złożonej na wierność Rzeczpospolitej, ocenił Jan Ciechanowski, żołnierz, ale też historyk II wojny światowej, szczególnie powstania warszawskiego. I temu człowiekowi, Leopoldowi Okulickiemu, Polska niepodległa dziś buduje pomniki, a jego imieniem nazywa się szkoły i ulice. Teraz Państwo przechodzimy do najważniejszej zbrodni pana Leopolda Okulickiego, do kombinacji operacyjnej Powstanie Warszawskie. Jest przerażające, że Okulicki, który poznał mentalność sowiecką, siedząc w więzieniu na Łubiance, nie był w stanie rozpoznać ich elementarnej polityki. Tu pojawia się pytanie, kim on był. Przecież został zrzucony do kraju na spadochronie z jednym tylko zadaniem. Rozkazem naczelnego wodza Kazimierza Sosnkowskiego, że w Warszawie nie wolno robić powstania. Oburzał się znany historyk Paweł Wieczorkiewicz. Bez wątpienia Okulicki prowadził własną grę. Zdawał sobie sprawę, że los Polski jest przesądzony i że trafi ona pod okupację sowiecką. Co więc chciał ugrać? Wybuch powstania w Warszawie wsparło szereg sowieckich agentów, także wśród rządu w Londynie i wojskowych na Zachodzie. Generał Stanisław Tatar opóźniał depeszę naczelnego wodza Kazimierza Sosnkowskiego do kraju, w których zabraniał on powstania, a także niektórych z nich w ogóle nie wysyłał. Nie dopuścił również, aby Sosnkowski otrzymał informację zwrotną, czyli właśnie te informacje, które były przesyłane do szefa, przez szefa Armii Krajowej do naczelnego wodza, które dotyczyły przygotowań do powstania, na przykład depesza z 21 lipca o gotowości do walki o Warszawę, czy meldunek o gotowości do walki o Warszawę z 25 lipca. Było jasne, że gdyby Sosnkowski dostał te meldunki, to jeszcze mocniej naciskałby i zakazywałby walki o stolicę. To, że Tatar był sowieckim agentem, generał Tatar nie budzi dziś wątpliwości. Gdy w czerwcu 1944 roku zapytano go, jak przebiega współpraca między Armią Krajową na spotkaniu z Brytyjczykami i Amerykanami, a Armią Czerwoną, to powiedział, że znakomicie. Takie kłamstwa pozwalały aliantom traktować Sowietów jako sojuszników i były alibi przed opinią publiczną. No przecież sami Polacy mówią, że z Sowietami się wszystko układa bardzo dobrze. A przecież rząd polski nie utrzymywał wówczas stosunków dyplomatycznych ze Związkiem Sowieckim, bo ten w kwietniu 1943 roku pod pretekstem żądania wyjaśnień mordu w Katyniu i zaproszeniu przez polski rząd Czerwonego Krzyża po prostu zerwał. Stalin wtedy zerwał te kontakty.
W 1947 roku Tatar okradł polskie władze w Londynie i dał sowieckim namiestnikom Polski przedwojenne zasoby Funduszu Obrony Narodowej. To było 350 kg złota i 2,5 miliona dolarów, mającymi wówczas gigantyczną wartość, szczególnie w zrujnowanym kraju. Pieniądze te legalny rząd polski chciał wydać na pomoc ofiarom komunistycznych rządów w kraju. Operację kradzieży pieniędzy dokonał współpracując z komunistyczną wojskową bezpieką. W lipcu 1948 roku Bolesław Bierut odznaczył zdrajcę generała Tatara Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski. W 1951 zaś komuniści wsadzili Tatara wraz z dwójką współpracowników do więzienia i skazali na dożywocie za szpiegostwo. Była to klasyczna sowiecka pragmatyka, która każe zdrajców przyjmować, ale traktować ich bardzo ostrożnie. To znaczy, skoro zdradzili nas, to znaczy, że zdradzili dla nas, to znaczy, że zdradzą też nas, albo zaraz to zrobią, albo już zdradzili. Po aresztowaniu przez Sowietów Okulicki ewidentnie liczył, że to, co mu powiedziano, iż Sowieci poszukują szerszego zaplecza poparcia w polskim społeczeństwie dla swojego wasalnego rządu, jest prawdą. Tradycyjnie więc poszedł na pełną współpracę i wsypał kolegów. Znowu, struktury, generalnie wszystko, co wiedział. Najlepiej jednak poczytać w jego własnych zeznaniach z 1945 roku. Cytuję: poważna część Armii Krajowej, to jest redakcja tutaj do pisań, rozeszła się razem z ludźmi po terenie. Broń tę dla spacyfikowania kraju należy możliwie szybko odebrać. Z początku należałoby stworzyć dobrze działający aparat administracyjny, a potem go oczyścić z elementów nieodpowiednich i wprowadzić na ich miejsce ludzi pewnych. Konieczne jest zlikwidowanie wszystkich organizacji tajnych i jawnych, które nie są w dyspozycji tymczasowego rządu polskiego, to znaczy Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego. I przez to mogłoby przejawiać działalność zakłócającą spokój i bezpieczeństwo publiczne. Okulicki podał struktury istniejących oddziałów, ich liczebność, nazwiska i pseudonimy żołnierzy. To on ujawnił, że na czele nowej organizacji walczącej z sowietyzacją Polski nie stanął generał Emil Fieldorf. To w konsekwencji kosztowało legendarnego szefa stołecznego kontrwywiadu AK życie. Okulicki zdradził też, gdzie są szkoleni żołnierze II Korpusu generała Władysława Andersa. O tym, że obciążył wspólnie z nim zatrzymanych 15 przywódców Polski podziemie, nawet nie warto wspominać. Dlaczego go zatem Sowieci zabili? Tutaj odpowiedź jest prosta. Rola sowieckiej agentury w doprowadzeniu do powstania warszawskiego, które zniszczyło całą stolicę Polski, historyczną, kulturową, zgubiło między 200 a 250 tysięcy ludzi, tutaj takie są szacunki, miała pozostać ta rola Sowietów w tej hekatombie miała pozostać tajna. Okulicki, zdaniem NKWD, po prostu nie gwarantował ani lojalności, ani dochowania tajemnicy. Zamordowanie go było po prostu elementem zacierania śladu. Dlaczego kombinacja operacyjna Powstanie Warszawskie miała tak duże znaczenie dla Sowietów? Dobrze wyjaśnił to wspomniany Paweł Wieczorkiewicz, historyk. Rosjanie weszliby do Warszawy i mieliby kolosalny kłopot. Zaczęto już w tak zwanym Ludowym Wojsku Polskim formować oddziały pacyfikacyjne, które wkroczyłyby do akcji, gdyby Armia Krajowa nie ujawniła się. Myślę, że Sowieci potrafiliby zdobyć siłą władzę polityczną w Warszawie, tylko że Polacy nie ponieśliby takich strat. Ocalałoby całe miasto, wywieziono by potem może 20, może 50 tysięcy ludzi na Sybir. Lecz te kilkaset tysięcy pozostałoby w mieście. Dużo trudniej byłoby budować Polskę Ludową i mielibyśmy wszystkie przemiany polityczne wcześniej. Duch oporu byłby znacznie większy. Może Solidarność w 1956 roku. Trzeba zwrócić uwagę na fakt, że pokolenie Kolumbów było pokoleniem przegranym po powstaniu. Oni w większości nie brali się już do konspiracji i czynnej walki. Pogodzili się z tym, co jest. Mieli dość 5 lat okupacji, a powstanie wykończyło ich kompletnie. Tyle Paweł Wieczorkiewicz. Po prostu powstanie złamało ducha. Prawdopodobnie przedłużyło okupację sowiecką Polski o jakieś 15-20 lat. To jest oczywiście historia alternatywna, natomiast na pewno nie pomogło Polsce. Czy to oznacza, że gdyby nie powstanie, to Polska szybciej odzyskałaby niepodległość? No i tego nikt nie jest w stanie powiedzieć. Ale oddziaływanie fatalnego powstania w Warszawie na Polskę, także obecną, jest znacznie większe niż się ludziom wydaje. Daleką jego konsekwencją jest to, że mamy taki kraj i taką politykę, jaką dziś. Polska straciła wielkie miasta, Lwów oraz Wilno i mózg, czyli Warszawę. To, co jest dziś Warszawą, to atrapa przedwojennego miasta. Przede wszystkim nie ma warszawiaków. Gdyby powstanie nie wybuchło, czekałyby nas sowieckie pacyfikacje. Mielibyśmy scenariusz wileńsko-lwowski. Wtedy być może mielibyśmy gabinet nie Osóbki Morawskiego, tylko Stanisława Mikołajczyka. Być może jak w Czechach, tylko 2-3 lata. Ale byłoby to lata względnej demokracji. Stalinizm nie umocniłby się tak bardzo. Jak już mówiłem, wszystkie procesy historyczne byłyby przyspieszone. W 1956 roku nie mielibyśmy wypadków poznańskich, tylko rewolucję w Warszawie. Być może skończyłoby się jak w Budapeszcie, ale tego nie możemy być pewni. Historia po prostu potoczyłaby się inaczej. Ocalono by więcej z polskiej tradycji niepodległościowej. Podsumował Wieczorkiewicz.
A tak, szanowni państwo, mamy zdrajcę w roli największego zdrajcę w historii Polski, zdrajcę, który kosztował życie ćwierć miliona ludzi, który zniszczył polską stolicę, a jest kreowany na bohatera. Szanowni Państwo, historia na weekend to jest jeden, szanowni Państwo, z trzech magazynów, które wydajemy. Tutaj jest mój materiał o najemnikach, szanowni Państwo. Tutaj jest też tajemnica śmierci Marilyn Monroe, jeżeli chcecie się dowiedzieć, czy popełniła samobójstwo, a może została zamordowana, a może po prostu przypadkiem przedawkowała leki. Polecam, szanowni Państwo, polecam też historię Ekspert, szanowni Państwo. Tutaj jest mój materiał o mafii Piłsudskiego. Naprawdę warto przeczytać i dowiedzieć się o tym, kim są bohaterowie, których opisywał w Królu Szczepan Twardoch, którzy współpracowali. Jeszcze raz pokażę okładkę. Historia Ekspert, szanowni Państwo, którzy współpracowali z sanacyjną władzą, a sami zajmowali się po prostu zwykłą gangsterką. Do zobaczenia.